I tutaj Paweł wskazuje dalej. Za moimi prześladowaniami, cierpieniami. Tak, czasami trzeba zapłacić cenę prześladowań, cierpień, które spotykają każdego, bo tu jest wyraźnie powiedziane. 12 werset. Tak jest. I tu nie jest napisane, niektórzy z tych, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, prześladowani czasami będą. Tu tak nie jest napisane. Tu jest napisane, tak jest. Wszyscy, każdy jeden, wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, prześladowanie znosić będą. Wystarczy chcieć, aby doświadczać prześladowań. Nawet jeszcze nic nie trzeba zrobić, wystarczy chcieć żyć pobożnie w Chrystusie. Już taki człowiek inaczej świeci i już diabeł wysyła na niego całe zastępy diabelskie, żeby doprowadzić, czy to do prześladowań od strony ludzi, którzy nas otaczają, czy w inny sposób systemowy doprowadzić do prześladowania każdego jednego, kto chce żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie. Jeśli ktoś nie ma prześladowań, to jest tu wyraźnie powiedziane, że powinien się zastanowić, czy jest osobą, która chce żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie. Może się zatrzymała na tym, że tylko chciała być zbawiona, chce być uratowana od piekła, uwierzyła w Pana Jezusa Chrystusa, ale nie chce się identyfikować dalej z życiem Pana Jezusa Chrystusa tutaj na ziemi. Taki chrześcijanin jest wyjątkowo nieszczęśliwy. Taki chrześcijanin będzie w niebie, bo Słowo Boże mówi, że jeśli ktoś buduje ze słomy, drewna na fundamencie, jakim jest Chrystus, bo uwierzył w Pana Jezusa Chrystusa, ale buduje z tych rzeczy, które nie przetrwają ognia, to sam będzie zbawiony, tak jakby przez ogień. Więc jest to możliwe, ale nagrody są w niebie i czekają dla tych, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie. I radość ze zbawienia jest dla tych, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie. Jeżeli ktoś nie chce żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, prowadzi mizerne życie chrześcijańskie, o ile w ogóle prowadzi jakiekolwiek życie chrześcijańskie. Sam siebie okrada z radości nieba. Sam sobie robi krzywdę. Sam doprowadza się do stanu, że będzie się zawsze uczył, a do poznania prawdy nigdy nie dojdzie. A Bóg chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni i do poznania prawdy doszli. Więc od strony Bożej nie ma blokady. Ta blokada jest od naszej strony. Bóg chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni, więc Bóg chce, aby każdy uwierzył w Pana Jezusa Chrystusa dla życia wiecznego i miał życie wieczne, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ale Bóg też oprócz tego chce, aby każdy do poznania prawdy doszedł. To jest już drugi etap. Drugi etap związany z tym, że człowiek chce żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie. Kosztem są prześladowania. Znosić je będzie, wystarczy, że tylko chce. Ale też Pan Jezus powiedział, że przyszedł, aby owce miały życie i miały to życie w obfitości. Aby miały życie wieczne i miały je w obfitości. Jedna rzecz to uwierzyć w Pana Jezusa, aby mieć życie, a druga rzecz to jest stać się uczniem Pana Jezusa Chrystusa, aby mieć to życie w obfitości, aby radować się tym, że chcemy żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, choć wśród prześladowań.